Głodny jestem. Kurwa.
Pamiętasz tego symulanta z dwójki?
Tak, znowu coś wymyślił.
Zmarł dziś rano.
Udawał do końca.
Przeraża mnie ta cała sytuacja.
No, nie jest wesoło.
Zastanawiałam się, co będzie, jeśli się zarażę. Mam przecież jeszcze tyle rzeczy do zrobienia. Ty? Jestem taka zmęczona. Jestem taka zmęczona.
Oberwanie chmury. No bez jaj.
O co mu chodzi? Niech mówi, a nie stoi tak z otwartą gębą, bo muchy mu wlecą.
Do Shani przyszedłem.
Ze szpitala cię przysłali. To musiała być wyniszczająca choroba, widać. Pewnie bogowie chcieli cię pokarać.
Tak, przysłali mnie ze szpitala.
To proszę na górę, tylko się panience nie narzucaj. Starość nie ra.
Szkoda dla was. Za mało mi płacą.
Witaj, Geralt.
Shani.
Wiesz, czasem tęsknię za Oxenfurtem. Podobało mi się studenckie życie, tamtejsza atmosfera.
Zawsze możesz wrócić.
Jestem tu potrzebna. Mało kto ma twoją odporność na choroby.
Masz rację. Chciałem porozmawiać.
Mów szybko, bo nie mam czasu.
Muszę wykonać sekcję zwłok.
Cicho. Nie możemy tutaj nawet o tym rozmawiać. Ostatnio ludzie źle patrzą na takie rzeczy. Fanatyzm zawsze jest wrogiem nauki.
To konieczne. Gdzie możemy porozmawiać?
Przyjdź wieczorem do mnie na stację.
Do zobaczenia.
Co tak włazisz jak krowa do obory, że też ojciec ci rózgą manier do tyłka nie wbił?
Do Shani przychodzę.
Siedzi taka w pokoju jak księżniczka, gości przyjmuje, a czynsz opłaci tyle, co kot napłakał.
Aha.
A płacze, Kicia ostatnio płacze, bo mamusia nie ma na jedzonko dla Kici. A nie będzie przecież Kicia jadła tego, co ta medyczka, bo się jeszcze pochoruje.
Aha.
A kawaler bogaty nie zlituje się nad Kicią? Na górę, królewicu, zapraszam na górę.
Tak?
Mam sprawę.
Tak?
Potrzebuję twojej pomocy w sekcji zwłok pewnego osobnika.
Sekcji? Od kiedy zajmujesz się takimi sprawami?
Muszę się dowiedzieć, jak zginął. Prowadzę śledztwo w sprawie salamandry.
Dobrze. Pamiętaj tylko, że nie jestem koronerem. Ty musisz zinterpretować to, co zobaczymy. Im lepiej się przygotujesz, tym więcej się dowiesz. Spotkajmy się wieczorem. Tymczasem pokręć się po mieście i zdobądź jak najwięcej poszlak.
Jasne. Powęszę.
Musisz też przekonać grabarza, żeby ci wydał ciało. Powodzenia w zbieraniu poszlak i do wieczora. Spotkamy się w szpitalu.
Masz jakiś pomysł, gdzie mogę się dowiedzieć czegoś, co pomoże mi w przeprowadzeniu sekcji?
Zapytaj Vincenta Meisa, może powie ci coś interesującego, ale najlepszym źródłem wiedzy jest słowo pisane. Poszukaj książek o anatomii i patologii.
Do zobaczenia.
Bywaj.
Gdzie mnie
Śmierdzi tu.
Co podać?
Hej! Twoja matka puściła się z krasnoludem!
Skończę i kładę się do łóżka.
Szkoda dla was słów.
Czasami przydałaby mi się eskorta kogoś takiego jak ty.
A co to? Za mało mi płacą.
Wieczny ogniu wypełnij me serce.
Cmentarz miejski. Masa roboty dla Wiedźmina.
A cóż to?
Zygfryd opowiadał nam o tobie. Jest w nas siła, która uzdrowi ten świat. Życie za zakon, bo zakon to życie.
Zastanawiałem się, czy nie zechciałbyś wstąpić w szeregi zakonu.
Słyszałeś może o zleceniach dla Wiedźmina?
Masz na myśli walkę z bestiami? Zakon Płonącej Róży doskonale radzi sobie z tego typu zadaniami. Aczkolwiek...
Tak.
Cóż, ostatnio sprawy w mieście angażują wszystkie nasze środki. Tymczasem otrzymaliśmy prośbę od zaniepokojonych kupców. Potwory zagrażają przystani na bagnach.
Brzmi jak robota dla Wiedźmina. Kto płaci za zlecenie?
Na pewno nie zakon. Popytaj kupców w Wyzimie, szczególnie tych znamienitszych. O ile wiem, pod prośbą podpisał się bogacz Lojwarden.
Dziękuję, Zygfrydzie. Postaram się zająć sprawą przystani.
Zastanawiałem się, czy nie zechciałbyś wstąpić w szeregi zakonu.
Raczej...
Zanim odmówisz, pozwól mi powiedzieć więcej.
Dobrze.
Chciałem zwrócić twoją uwagę na kilka istotnych spraw. Primo, zakon powstał, by służyć prostemu ludowi. Sekundo, wstąpić w szeregi zakonu może każdy. Chłop, szlachcic i wiedźmin. Tertio, rycerzom zakonu przysługują liczne przywileje.
Nie.
Kwarto, rycerze zakonu, tak jak wiedźmini, tępią potwory. Co o tym sądzisz?
Nie, dziękuję.
O, jak boli.
Czy to nie o tobie opowiadał Zygfryd?
Masz na myśli zakonnika z kanałów?
A niech mnie! To ty! Zygfryd od dawna planował uporać się z Kuroliszkiem. Słyszałem, że walka była ciężka.
Nie ma o czym mówić. Młody był i szybko padł.
Z czym przychodzisz?
Można coś u ciebie kupić?
Pracuję tylko dla braci zakonnych i przyjaciół zakonu.
Bywaj.
Co za dzień.
O co chodzi, Wiedźminie?
Robisz czasami sekcję zwłok?
A po co? Dziury w brzuchu to porachunki mafijne. Urwana głowa to wilkołak albo inna cholera. A spazmy i czarny język to trucizna. W pierwszym przypadku przyciskamy baraninę. W drugim sprawę przekazujemy zakonowi albo wynajmujemy wiedźmina. W trzecim to w dziewięćdziesięciu procentach przypadków żona. Sekcje to strata czasu. O co chodzi, Wiedźminie?
Bywaj.
Wal śmiało.
Masz chwilę? Chciałem pogadać.
Mam. Co cię gryzie?
Uprzedzam, że będę filozofował.
Tematy egzystencjalne, rozumiem. Mów.
Zło, z którym walczą wiedźmini, jest przejawem działań chaosu. Działań obliczonych na to, by zakłócać ład. Tam bowiem, gdzie szerzy się zło, ład zapanować nie może. Światełko mądrości i płomyk nadziei, żar ciepła miast rozbłyskiwać, zgasną. Będzie ciemno, a w ciemności będą kły, pazury i krew. Jak na podgrodziu.
Bardzo ładnie powiedziane, ale jak rzekła młodziutka Cerro do króla Wridanka na ich pierwszej schadzce, niebrzydka to rzecz, ale czy ma jakieś zastosowanie praktyczne?
Racja istnienia i racja bytu wiedźminów zostały zachwiane, albowiem walka dobra ze złem toczy się teraz na innym polu bitwy i inaczej jest prowadzona. Zło przestało być chaotyczne. Przestało być ślepą, żywiołową siłą. Dziś zło rządzi się prawami, bo prawa mu przysługują. Działa w myśl traktatów.
To postęp, Geralt. Jest nas więcej, dłużej żyjemy, potrafimy wznosić wysokie mury i zabijać się tysiącami. Postęp jest jak stado świń. Z faktu istnienia tego stada wypływają rozliczne korzyści. Jest golonka, kiełbasa, jest słonina i nóżki w galarecie. Słowem korzyści. Nie ma się tedy co dziwić, że wszędzie nasrane.
Nasrane czy nie, wiedźmini są po to, by zabijać bestie.
Jak mam to robić, skoro prawdziwe potwory, przy których nawet smok to mały pikuś, łażą sobie po świecie i bredzą o ideałach, wierze i prawie?
Powiem ci, Geralt. Największym kurestwem i złem w ogóle jest relatywizm moralny. Taki relatywizm jest bardziej zabójczy od plagi Katriony i wszystkich smoków razem wziętych. A wiedźmini potrzebni będą zawsze i wszędzie, gdziekolwiek nas to stado świń nie zaprowadzi. Jak mawiał król Desmond, zajrzawszy po skończonej potrzebie do nocnika, rozum nie jest w stanie tego ogarnąć.
Nie jestem przekonany.
Coś ci powiem, Wiedźminie. Kiedyś prowadziliśmy przez ogarnięty wojną kraj grupę kobiet z dziećmi. Opóźniały nas. Trzeba je było karmić, chronić i za potrzebą w las chodzić zamiast lać przy drodze. Słowem były ciężarem, który na dodatek nie okazał nawet odrobiny wdzięczności za pomoc. Wiesz, dlaczego im pomogliśmy? Bo tak trzeba, bo to było dobre.
Rozumiem.
Wal śmiało.
Bywaj.